15, piąteczka, 10, 5, 4, 3, 2, 1, start, 5 prawy zostań, 20, 5 lewy zostań, 100, prostuj, schamuj, uwaga, kostka, 4 prawy zostań, nie tnij, 30, 2 lewy, długi zostań, 20, 4 prawy, otwiera, 30 prostój, 5 lewy, bardzo długi, zostań, 6 prawy, długi, uwaga, może woda, koniec, zostań, 5 lewy, krótki, otwiera, schamuj, 4 lewy, przytnij, powtarzam, 4 lewy, przytnij, 5 prawy, otwiera śmiało, 150 prostój, hamuj 6 prawy, otwiera, hamuj do 3 prawy, otwiera, nie tnij. I 6 prawy długi, 100 prostój, hamuj, 3 prawy, długi, opór, otwiera, 30, koniec prawą, schamuj 4 lewy, schamuj do 3 lewy, otwiera, 100 prostój, hamuj 3 lewy, uwaga na most, powtarzam, 3 lewy, uwaga na most, 20, 3 lewy, otwiera, uwaga, piasek, 70 prostój, hamuj 2 prawy, długi, zostań, syf, 5 lewy, otwiera śmiało, 5 lewy, otwiera śmiało i 50, 5 lewy do 5 prawy z uwagą, 30, hamuj 3 lewy, zostań, 4 prawy, przez szczyt otwiera z uwagą, 50, schamuj 6 prawy, nie tnij, hamuj do 4 prawy, nie tnij, otwiera, 20, prostój 6 prawy, krótki z uwagą, 100, prostój, hamuj 3 prawy, zostań, uwaga, syp do 3 lewy, otwiera, 100 prostój, 4 lewy z uwagą, 6 prawy, otwiera i 30, schamuj 3 prawy, otwiera, 30, 4 lewy, otwiera, 20, schamuj 3 lewy, długi, otwiera, 10, 3 lewy, zostań, schamuj, do 3 prawy, otwiera, nie tnij, 30, 4 lewy, otwiera, 4 lewy, do 5 prawy, zostań i 20, schamuj 4 lewy do 3 prawy, długi, nie tnij, otwiera, 20, 6 lewy przez szczyt śmiało, 70, hamuj na syfie, 4 prawy, hamuj, do 2 lewy, nie tnij, długi, nawrót zewnętrzną, W 5 prawy otwiera. 10, schamuj. 5 prawy syf, do 4 lewy zostań, syf, hamuj, 2 prawy, zostań. Do 4 lewy, długi zostań. W 5 prawy i 30 schamuj, uwaga, syf. 3 lewy, zostań, duża uwaga. 20, 4 prawy, nie tnij, otwiera mega syf. 30, 6 lewy, 50 hamuj. 5 prawy, hamuj, do 2 lewy, otwiera na most, uwaga, syf. 20, 4 lewy, otwiera z uwagą. I teraz szeroka partia, 35 prawy długi otwiera. 30, 6 prawy otwiera śmiało, do 6 lewy, przez szczyt śmiało zostań, schamuj do 5 prawy, zostań do 4 lewy, otwiera, 6 prawy, długi, 100, 6 lewy zostań, 6 prawy zostań przez szczyt, do 6 lewy i 50, 5 prawy zostań, do 5 lewy otwiera, 30, 5 lewy, dobra. Powolutku, powolutku. Jeszcze, jeszcze. Dobra. Bardzo dobrze. Jedziemy.